Idziemy do solenizanta. O, o. Myślałam, że zgasło.
Halo?
O, dobra.
Działa?
Mieliśmy nie trafić tu już nigdy.
No widzisz, no.
No i co?
No jesteśmy w skale, bo nam brakło piwka.
Skończyło nam się. <laughs> A w urodziny nie może się skończyć.
No,
Także szybkie zakupy w tym cudownym miejscu i idziemy imprezować, co?
no właśnie, urodziny...
No w ogóle wczoraj nie pokazałeś. No nie ma tu dużego sklepu, tylko są takie piwki małe. Jest siedem mięsnych chyba <laughs> i jakieś sklepy z warzywami, a na środku jest super nowoczesna tężnia i jakieś dziwne ławki, nie?
No właśnie, bez sensu to jest, żeby tu siedzieć na rynku i co, wdychać?
W ogóle tragedia. Same samochody i wdychasz rzekomo jakieś super czyste powietrze z tężni, tak? Grubo mają.
Idziemy gdzieś?
No raczej, urodziny są, dlatego patrz.
Urodziny mam. Zobaczcie, co jest na dworze. Zima.
Zamówiłam.
Ale fajnie. Się rozpadało na całego. Także pijesz już piwko?
Chciałam się pochwalić, że już piję. Tak, bo urodziny są.
Właśnie. Idziemy na obiadek jakiś, co?
Najpierw na spacerek, która jest pół do pierwszej. No. Możemy iść na zamek. I potem na obiad. Albo, bo potem się ciemno robi, nie?
No właśnie, sobota jest. Może będzie więcej ludzi, jak myślisz?
Tu już otwarte jest.
Tu jest otwarte? No.
Uważaj.
Strongsville. Nie naładowaliśmy kamery, wiesz o tym? Jest dwadzieścia osiem procent, dwadzieścia siedem właśnie.
Mm.
Hmm. <laughs> I co? Losowanie. Ale mam powerbanka.
Graj dalej.
Wiesz o tym?
Co, którym naładujemy mój telefon.
No to będziemy jakoś tak, wiesz, żonglować.
O. Ale pogoda?
Ale nie wiem, czy wiesz, ale nie wygraliśmy harnasia od sierpnia ani jednego.
No, otwieram. No bo wszystkie wygraliśmy w lato.
Wszystkie już wybrałaś wygrane? Nie radzisz se?
Mm. Nie ma nic.
Co mi tu wkładasz do kieszeni?
Na urodziny.
Patrz, ile samochodów.
Ten tłum.
Wszyscy przyjechali na moje urodziny. A gdzie prezenty?
Ja już ci dałam wszystkie.
No ale ci ludzie jak przyjechali na urodziny,
Nie wiem, zapytaj.
to prezenty powinni dać. Idziemy na zamek, co?
Tak.
Chodź tam do góry, przejdziemy. Zobaczymy, co tam ciekawego. A i muszę wchodzić po tych schodach.
Ja cię nie wniosę, bo nie mam tyle siłki.
Czemu? Jak, jak ty takie ciężary podnosisz? Tak, to ciężarków to dołóż, dołóż, a potem jakbyś mogła mnie wnieść, to co? Nie.
I w ogóle wisicie nam trzy czwarte zgrzywki browara. Żebyście tu już nie musieli wchodzić, to wejdziemy za was.
Dzień dobry. Dwa całe bilety byśmy chcieli. A jakieś zniżki na urodziny ma pani może? No, <laughs> nie ma.
Nie ma. Niedobrze. A magnesiki pani ma?
O, chodź.
No, to chcemy magnesik.
Weźmy sobie magnesik. Ten z tymi prehistorycznymi ludźmi, co?
Mhm.
Poprosimy ten jeszcze magnesik taki osiem złotych z takimi neandertalczykami.
Pokaż.
Co? O. Magnesik.
Taki mamy. Nagie chłopki. Bilecik jest. Nie zgub, bo nas nie wypuszczą. Idziemy zwiedzać. To jest niebywałe w ogóle, że coś takiego zrobiliśmy. No, a zdarza nam się.
Trochę tak. No. Mogłem sobie miecz wziąć.
Właśnie.
No. Jak do zamku bez miecza?
Punkt widokowy. Najpierw tu czy tam?
No, nie wiem, chodź tu. O.
Twój mieczyk. Nie będę tego czytać, bo za dużo.
Ale to jest cała historia.
To podobnie.
O, mógłbyś tu panować.
Podobnie?
To ty.
Nie.
To ci korony brakuje.
Kazimierz dziwny.
Koronę ci zrobimy i możesz sobie tu stać.
Jesteśmy na punkcie widokowym. No ładnie tu jest. Dwa lata temu <laughs> jeszcze wchodziło się tutaj e, po tych schodach za darmo do tych ruin. <laughs> Teraz trzeba zapłacić za to dwadzieścia dwa złote. No jest tam jakaś wystawa, coś tutaj jest ogarnięte, jest, zrobili e, takie coś, o. Może piątkę chociaż to powinno kosztować. No dobra, idziemy dalej zwiedzać to piękne muzeum. No, piękną to ja mam żonę.
Co masz?
Piękną żonę, ty z muzeum.
Mhm. Mam czytać?
Znaczy, nie wiem, odniosłem takie wrażenie, że masz ochotę coś przeczytać. Zawsze mówisz, że nie chcesz czytać, ale już tak <laughs> sobie czytasz?
Nie, czytam sobie. Mhm.
Mhm. To weź tak chociaż część przeczytaj.
No brama.
Sam początek, a potem tak, wiesz, na filmiku to brrr, zrobię tak.
Brama.
Trrr.
Trrr.
No ale to przeczytaj. <laughs>
Brama. Trrr. <laughs> A tu początki budowli mieszkalnej. Brrr. Idziemy dalej. Czasem nie przyszło do głowy, żeby zjechać z góry.
No ja właśnie chciałem zjechać z góry, a tu nawet jest napisane, że nie wolno siadać na niej.
Nie wolno.
A ja bym sobie zjechał. I co?
No wiem, już ostatnio chciałeś. Tam gdzieś.
No. No właśnie, z punktu widokowego. <laughs> Co ty zrobiłaś właśnie? To jest przygotowanie przed nagrywką.
Aha.
Mhm.
To ci się chyba spodoba.
Tak?
Mhm.
Skąd wiesz? Wow.
Bo to jest rycerzyk. Wow!
Ej, Dark Souls tu jest.
Patrz.
Eee, najfajniejsze jest to, że mam w domu lepszy, no właśnie.
Ale ty masz ładniejszy. No.
No to są klasyki miecze. Ale fajny jest ten też.
A to były lochy? Czy co?
Zobacz. Taki klasyk. Totalny. No i co? Cebulowy rycerz.
Chodziłbyś w takim?
Cebulowy rycerz. Jak ktoś grał w Dark Souls, to wie, o co chodzi. Trochę podobny. Czy bym chodził w tym?
No.
Tak się zapytałaś?
Mhm.
No pewnie. Na co dzień bym się ubrał i normalnie śmigał.
Idziemy na górę.
Ale fajnie. Zweihander to jest, wiesz?
No. Już takiego nie masz.
Nie mam i właśnie, no pewnie, pięćdziesiątkę.
To na pięćdziesiątkę.
Z Zakopanego.
<laughs> W Zakopanem dostaniesz na pięćdziesiątkę to.
Dostanę twoje.
<laughs> Na Krupówkach.
No.
Miś ci ten nawalony da.
No dobra. Trzymam cię za słowo. Nie wiem, co my wrzucimy z tych urodzinowych filmików, nie?
To spokojnie to pewnie.
No to jest tragedia, co my nagrywamy.
Nieprawda.
<laughs> Zajebiste to jest.
Warto wartościowe rzeczy.
Bardzo.
Tam jest kamera, uważaj.
Nagrywam, jak nie nagrywają. Gdzie jest kamera?
Tam.
O.
Studnia. To jest studnia. Jakbyście nie wiedzieli, to jest studnia. Załoga zamku nie przetrwałaby bez źródła wody, dlatego w centralnym punkcie Co?
Wow. Ej, ale jakby mi wypadła kamerka, to już by była dupa. Zobacz, jak tam, ło, widzę dno.
Dziedzińca znajduje się wykuta w skale wapiennej średniowieczna studnia. Na początku dziewiętnastego wieku zasypano ją do połowy, około dwadzieścia metrów, gruzem pochodzącym z rozbiórki zamkowych murów.
No.
Mówią o tajnym przejściu łączącym warownię w Ojcowie z klasztorem, który miał rzekomo istnieć na zboczach Złotej Góry lub z jaskinią u podnóża skał zamkowych.
Informacje.
Być może to właśnie studnia skrywa w sobie część legendy. Koniec?
No koniec, no to jest tyle, no.
Ale gówno.
<laughs> Kasia.
Ładnie było, ale za drogo. Znowu cię słucham. Po przystawce idziemy jeszcze na spacer, a potem dopiero zapraszam cię na obiadek. Cześć, kumplu.
Kumpla masz?
Mam kumpla.
Mm, jak zawsze.
Mm.
Grzańca masz tutaj. Trafiliśmy na tego pstrąga. Jest otwarte. Ale pewnie dlatego, że jest sobota.
No jest szok, nie?
Może dlatego. Czy nie?
Nie tak.
No nieważne. Ważne, że otwarty zaraz będzie. Dlatego tu jest tyle kotków. Bo lubią rybki kotki.
Mm.
Nie wiem, czy wiesz o tym.
Pycha.
Dobry?
Mhm.
Pstrąg ojcowski. <laughs> Przed chwilą prawie wszedł do talerza, nie?
Mhm.
Ale tylko jak go chwyciłaś, to już ucieka, nie?
Fajne są te kotki.
Pięć kotów tu jest. Tu.
Ten dostał najwięcej. Podziałem to na pół.
Pa, pa, jaki?
Ten jest najgorszy.
Ten?
No, on tak domaga, zaczepnik jest straszny.
Zaczepnik?
O. Padła rybka i teraz padną pierożki.
Pierogi.
W sumie to spoko, bo chciałam zjeść. <laughs>